W tym odcinku zostały użyte utwory jednej z moich ulubionych piosenkarek. YU-KA, bo tak się dziewczyna zwie, jest na początku swojej kariery, ale o niej trochę później. Oczywiście wszelkie prawa autorskie do muzyki użytej w tym filmie należą do niej i to jej YouTube przekaże całkowity zarobek z reklam z tego odcinka. No ale dobra, dosyć mojego gadania, zapraszam Was na odcinek.
Sunday, I won't live up till Monday.
Tam ścierka była. Słuchajcie, powiedzieć, że się dzisiaj nie wyspałem, to tak nic nie powiedzieć. Słyszycie ten hałas? Miałem ostatnio komfort. Od wielu, wielu, wielu dni spać raczej w cichych, spokojnych miejscach. A ta autostrada w stronę Wiednia nie należy do ani cichych, ani spokojnych. Idę przez całą noc. Dzisiaj jedziemy do Polski, ale nie tak na stałe, tylko oddać auto, ponieważ w tym aucie zbliża się już drugi serwis, a firma raczej chce sobie zobaczyć na własnym warsztacie, jak to auto wygląda i tak dalej, bo zrobiłem prawie osiemdziesiąt tysięcy od początku roku. Więc umówiłem się z nimi tak, że po prostu pojadę na bazę, zostawię im to auto, wezmę inne i sobie pojadę dalej. Najzwyczajniej w świecie. Natomiast dzisiaj chciałbym zacząć nową serię, którą robię stricte for fun, bo grosza złamanego na tym nie zarobię, natomiast zarobią na tym artyści, których chciałbym wam gdzieś przedstawić yy, ogólnie. I raczej będzie to seria. I tak sobie myślałem, że czasami się mnie część ludzi pytało, czego słucham w trasie. Czasami też odnoszę wrażenie, że robię te odcinki na siłę, po czym nie chce mi się już takich robić, że następuje przerwa z jakichś tam losowych przyczyn, a potem po tej przerwie mam problem wrócić, tak jak było teraz, czyli rozwalił mi się laptop, trzy miesiące przerwy, wpadłem w taki mm, życie bez YouTube'a, no i już mamy maj od stycznia, gdzie od stycznia miały być odcinki regularnie, nie? Także no, tak to wygląda. Dlatego postanowiłem, że będę coś robił stricte for fun, nie patrząc na cyferki, nie patrząc na wyświetlenia, ilu osobom się to podoba, ilu osobom nie, a czy to zarobi, a czy nie. I wiecie, pierdyliard tych wszystkich cyferek, które tak naprawdę zabijają kreatywność i zabijają frajdę z tego wszystkiego. Więc postanowiłem, że będę robił odcinki z muzyką, jakiej słucham w trasie. I tak do jakiegoś czasu będę wam przedstawiał kolejnych artystów, których słucham najwięcej. I myślę, że pierwsze odcinki będą mocno japońskie, ponieważ postanowiłem przedstawić moje top pięć Spotify z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, które wygląda tak. A teraz zapraszam was wszystkich na odcinek. Pyk!
Save my day, save my day. I truly need some help. It's like I've been here forever. I say Mayday, I say Mayday. I'm trapped inside myself. Couldn't find a way to break the walls.
O, minęliśmy właśnie lotnisko Schwechat pod Wiedniem, które rozbudowuje się do siedemdziesięciu milionów pasażerów rocznie. Jak to mawia klasyk? Panie Areczku, panie Areczku, C P K to jest dla Austriaków i Niemców. E, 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 dla pana to mamy tylko Modlin i Okęcie. <laughs> Jestem ciekaw w ogóle, słuchajcie. E, dajcie mi znać, bo śledzę ten temat bardzo namiętnie. E, I jakby, żeby powiedzieć, co jest pięć, żeby nie było. Byłem niesamowitym hejterem i przeciwnikiem C P K, dopóki nie zagłębiłem się w szczegóły tego, jak wygląda sytuacja na Okęciu. Trochę mój przyjaciel mnie też uświadomił. E, później jakby doinformował jeszcze bardziej, chociaż to chyba nastąpiło wcześniej trochę, zanim my zaczęliśmy z Damianem o tym rozmawiać. Natomiast y, te pierwsze fazy i ten pierwszy hejt, który poleciał na C P K i tak dalej, to, to ja byłem w tej, w tej, w tym teamie hejterskim, nie? Jakby o, rozwalanie pieniędzy, na co to komu i tak dalej. Po czym stwierdziłem, że to nie może być tak, że ja coś hejtuję, czego nie znam, więc postanowiłem to poznać, zgłębić te informacje, dowiedzieć się więcej. I jak się dowiedziałem więcej, to teraz jestem hejterem nie powstania C P K, nie? Jakby, no, no tak. Ale żeby się tutaj nie zagłębiać i nie bawić specjalistę, bo ja tutaj jestem tylko jakby osobą, która ma swoją opinię wyrobioną na ten temat, na podstawie informacji, które są publicznie dostępne, chciałbym się was zapytać, jak, jaka jest wasza opinia na temat budowy C P K i na temat całej obecnej burzy z rozbudową Chopina i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekaw, yy, jakie nastroje panują wśród widowni Roadvloga. No bo ja, tak jak mówię, zdecydowanie jestem zwolennikiem wybudowania tego jak najszybciej i jestem przeciwnikiem wywalania pieniędzy na rozbudowę Chopina, które i tak będzie zamknięte, jak powstanie C P K, więc jakby to jest trochę, wiecie, jak Wywalanie pieniędzy na zbędne remonty auta, które i tak sprzedamy, bo kupujemy nowe. Tak mniej więcej. W sensie Chopin się nie rozpadnie bez tej rozbudowy, nie? Jakby nadal będzie funkcjonował. Eee, więc no to nie jest jakby niezbędne do funkcjonowania Chopina wydawanie pieniędzy. A może się to nie zwrócić z tego, co widziałem. To zależy też, jaka będzie polityka z tym wszystkim. No ale mniejsza z tym, dajcie znać. Eee, ja zapomniałem w ogóle wspomnieć, że zanim pojedziemy do Polski, to jedziemy jeszcze do Węgier z ładunkiem, rozładować pod Budapesztem, a potem będzie wycieczka przez Słowację, Polskę na bazę i tak dalej i przesiadka w inne auto. Tymczasem jedziemy dalej. Zostało dwieście trzydzieści kilometrów do rozładunku, jest godzina ósma rano.
鳴りやまない silence silence 誰のルール迷わずに diving diving 明日の壊しててなぜ解けない silence ならその口に lose you and ドロルまで汗 Gear up 冗談じゃない Oh, oh, I'm only rumor. Ooh, 借り忘れた meaning I don't understand it. 記憶って不安定。でも You know 大事なことは言葉じゃなくて何を選ぶかだ Pay attention.
Całe szczęście firma, całe szczęście firma znajduje się niedaleko autostrady, obwodnicy Budapesztu, więc nie było tragedii. Musiałem tylko jechać do ronda, zawrócić, bo nie było możliwości skrętu. E, dziesiąta czterdzieści dochodzi, mm, a ja właśnie dotarłem na, na rozładunek. Jedziemy właśnie rozładować towar. I jak rozładujemy towar, to będziemy się kierować do Piaseczna. Mam tylko nadzieję, że dość szybko pójdzie, bo jednak do Piaseczna mam jakieś dziewięć i pół godziny jazdy, więc troszkę jest. Nie wiem jeszcze, czy to do końca mądry pomysł, no ale postanowiłem, że przejadę sobie przez Budapeszt na Słowację, w stronę Słowacji, więc może będą jakieś widoczki. Tymczasem, bo dzisiaj nie był w ogóle, miał być film tematyczny, muzyczny, więc wróćmy do głównego tematu tego odcinka. Jakby będą widoczki, ale będzie temat. YU-KA to jest numer pięć na mojej liście z zeszłego roku. E, najczęściej słuchanych wokalistów, twórców, zespołów na Spotify. I to jest absolutne odkrycie zeszłego roku moje. I przez przypadek YouTube podesłał mi piosenkę Lullaby. Lullaby?
Could you fly with me? I don't care, it's just a dream. 世界の向こう Hold me close and set me free この
Let me? Kurczę, niektóre słowa angielskie nadal jeszcze nie wiem, jak wymawiać. Mniejsza z tym. E, to był utwór, który był napisany specjalnie do japońskiej wersji Sherlocka Holmesa. Był film Sherlock Holmes japoński, bo Azjaci mają to do siebie, że oni lubią swoje wersje tworzyć wszystkiego. Koreańczycy, Chińczycy, Tajwańczycy, Japończycy. Generalnie tam jeden serial może mieć kilka wersji różnych z każdego kraju.
Jedź dalej prosto.
To się tak zdarza.
Następnie jedź dalej prosto.
I to był taki utwór wtedy najpopularniejszy jej. Miał około miliona wyświetleń na YouTubie i na Spotify'u chyba poniżej miliona.
Jedź dalej prosto.
I dla mnie to był po prostu piękny utwór. Ja się zacząłem zagłębiać w jej twórczość. To jest dziewczyna, która miała wtedy niecałe pięć tysięcy subskrypcji na YouTubie. Mam gdzieś screena, jak miała siedem, bo oczywiście nie pomyślałem, że zrobić wcześniej. Teraz ma chyba pięćdziesiąt parę. Nadal nie jest to ogromny twórca, natomiast miałem niesamowitą przyjemność być na jej pierwszym koncercie z takiej pierwszej oficjalnej trasy koncertowej, jak byłem w Japonii w zeszłym roku. E, I część tego koncertu na, nawet jest na YouTubie.
強くなりたいそうつぶやいたその時に生まれたひとかけらひとしずくのその勇気に、遥か青く青い深く深いその場所では、ああ目覚ましを止めることが。
Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć albo poszukać mnie w tłumie, który liczył czterysta osób, to wrzucę wam linka na dole. Natomiast jest to dziewczyna, która stosunkowo niedawno zaczęła karierę. Jest to dziewczyna, która nadal bardzo jakby stara się piąć i tworzyć tą muzykę, nadal jeszcze z takiej pasji. Wiecie, niektórzy artyści mają to do siebie, że potem szukają swojej drogi, trochę ją zmieniają, żeby tak się nie wypalić. A to jest taka dziewczyna jeszcze, na takiej, to jest taka artystka na takiej fazie, że wow, jest muzyka, jest super, tworzymy coś. I widać tą pasję u niej, widać tą radość. Jak o tym pomyślę, <laughs> to znowu mi się przypominają moje początki YouTube'a. Dlaczego ludzie lubili mnie oglądać? Bo, bo to było wtedy tak, tak wtedy było. Zawsze te takie początki e, czyjejś twórczości, jakkolwiek by ona nie była, są najfajniejsze. I niesamowicie się cieszę, że mogłem uczestniczyć w podróży jej i nadal uczestniczę. Tymczasem Budapeszt, proszę Państwa.
Tell me what you're thinking about. 甘い言葉は冷蔵庫の中。振り向きざまに考えてるの何こそが true love。それは私の幻に、 oh、何をても意味がない。 Next time come again with something else. ねえマイクロウェーブみたいに温めてそれっぽいけど私には本物をくれないと Darling 味を忘れてしまうそう。 Blueberry pie 食べたい。 Blue な気持ちキスしたい。右見て左見てまた右で目が回るからバカになること覚えることも本当は Why sometimes わかってるから許して Oh no 心のビニール剥がして Look me in the eyes, don't tell lies. ねえ私のためにってあたかもってそれっぽいけど。
Jeśli nie wjeżdżam do Słowacji, to zawsze mi się morda cieszy. Nie wiem, po prostu uwielbiam ten naród. To jest, to, to jest niesamowity kontrast, bo no tutaj akurat przejeżdżaliśmy nad Dunajem i dzieli to tylko rzeka. I rzeka dzieli ludzi, których, z którymi może tak. Jakby moja sympatia wynika z moich doświadczeń. I ludzie po tej stronie Dunaju to są ludzie, z którymi mam bardzo miłe doświadczenia i bardzo miłe wspomnienia. Ludzie, którzy żyją po tamtej stronie Dunaju, to jest opcja odwrotna. <laughs> Więc tak. <laughs> I Słowensko!
通り過ぎてく trains 窓に反射してる瞳。ノイズばっかの days この心は誰にも見えないでしょう。流れる radio 涙をこらえて眠れない夜に Cry baby, why don't we say our goodbyes? What are we waiting for? The lights are out, can't see us anymore. But the flame inside will soon light up the sky. 赤い灯すの暗い世界、いつかたどり着く未来。星は必要ない。 No, we don't need the stars to shine.
O, Cieszyn! Cieszyn, proszę Państwa. Jesteśmy w Polsce. Zmienił mi się trochę plan. Mianowicie chcę zajechać... E, chcę zajechać przez chatę. Nadrzucę trochę kilometrów. Ale to... Będę tankował za swoje! <laughs> Zawsze jak robię nawet te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, czy tam no już w ogóle sto kilometrów więcej, to nie wiem, jakoś tak nie potrafię na krzywy ryj. Po prostu, tak już mam. Więc wolę rozliczać się. Moja babcia zawsze powtarzała, świętej pamięci, bo ona była wierząca, więc w stosunku do osób wierzących zawsze tak mówię, e, że kochajmy się jak bracia, liczmy się jak pewien naród. E, będę tutaj mówił teraz jaki, więc no, taką dewizą się y, przez życie prowadzę. Y, dlaczego? Dlatego, że mam sporo takich zimowych gratów, które już mogę wywalić. Potrzebne mi są one jak nie powiem co i komu, więc tada! It is time.
So I knock on every door. Gotta be myself, keeping my head up high. Making friends with all the pain. Play some songs that make me feel alright.
Słuchajcie, <laughs> ile razy ja nie jadę tą jedynką. Tyle razy po prostu nie mogę się nadziwić, jak on, jak ona tutaj jest <laughs> rozpierdzielona. O Boże, przed chwilą nie zdążyłem tego nagrać, przed chwilą mnie tak wybiło, <laughs> że dobrze, że mam sufit wysoko, <laughs> bo bym trzasnął łbem o sufit. To masakra po prostu.
People say that we're all born for a reason, I'm still not sure, but I wanna live for life, the things I think are truly special. Feeling young and free, believing it's forevermore. みんないつかは忘れてしまう記憶の中にも
Zastanawiam się, słuchajcie, na ile mi starczy baterii. Eee, więc tak, fast forward, fast forward, forward, forward. Eee, szybkie przewinięcie do przodu nastąpiło, ponieważ byłem zrzucić te graty, potem przyjechałem na bazę. Ech, przyjechałem na bazę, przepakowałem się. Ja sam musiałem po swojemu auto wysprzątać, bo... no bo taki jestem. Jakoś tak, jak nie wytrę auta, to, to nie mogę do niego wsiąść. Musiałem sobie pościerać wszystkie kurze i tak dalej na nowo. No i się spakowałem. I jak się spakowałem i zanim ogarnąłem wszystko, to się zrobiła szósta trzydzieści.
Po południu dopiero ruszam, więc w sumie zaraz sobie pójdę spać. Natomiast chciałem wam skończyć myśl, bo tak jak wcześniej wspominałem, byliśmy na koncercie Yuki w Tokio. E, I tam na samym początku koncertu była taka mega fajna scena, jak ona zaczęła opowiadać, że dla niej to jest w ogóle takie niesamowite, że ona nadal w to nie wierzy, że jak jej wczoraj w ogóle powiedzieli, że się sprzedało czterysta biletów, to ona myślała, że sobie z niej jaja robią i tak dalej, że jeszcze rok temu to śpiewała muzykę na ulicy, a teraz gra swoją pierwszą trasę koncertową i że to jest takie wow, spełnienie marzeń, nie? Jakby absolutnie rozumiem tą radość. W ogóle to, to jest kolejna sprawa. W Japonii bardzo popularne jest przez różnych artystów zac-, po-, początkujących, zaczynających granie na ulicy. Grają covery, śpiewają piosenki różnych innych artystów, potem piszą swoje piosenki, które śpiewają. E, I jest jeszcze jedna piosenkarka, która zaczyna, która właśnie też nadal do tej pory śpiewa czasami na ulicy. E, k-, może zdążę ją gdzieś przedstawić jeszcze po drodze w tej liście mojej. Natomiast na sam koniec tego odcineczka, bo ja idę zaraz się rozliczać, bo muszę zdać auto i tak dalej, e, zostawiam was z kawałeczkiem Gold, jednym z moich ulubionych kawałków. I jednym z tych kawałków, który jest chyba takim największą hybrydą, e, tego, e, tego klimatu trochę zachodniego, a trochę, e, japońskiego. Bo nie wiem, czy wspominałem, to jest dziewczyna, która wych-, jakby urodziła się na Okinawie. Okinawa to nie jest typowa Japonia, nie oszukujmy się. E, to jest raz, a dwa, że mieszkała z rodzicami w Stanach i mieszkała z rodzicami w Szwajcarii, więc ona bardzo dużo jakby mm, wchłonęła tej zachodniej kultury. Więc nawet jak pisze te kawałki swoje, bo większość kawałków pisze sama, przy niektórych pomaga jej, yy, ktoś tam zawsze z produkcji, bo no, wyłapało ją dość duże studio jako talent. E, więc nawet jak pisze, to widać, że te kawałki mają takie zacięcie zachodnie, takiej, takiej popkultury zachodniej, z takim fajnym miksem, e, dlatego uznałem, że to będzie fajna artystka na start, żeby wam ją przedstawić też, e, no bo taka typowo japońska muzyka to nie każdemu podchodzi, a myślę, że Yuce bliżej do zachodniej. Tymczasem na dzisiaj to tyle w tym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli sobie zapoznać się z większą ilością jej utworów, poza tymi, które były dzisiaj w odcinku, to zapraszam serdecznie. Link macie w opisie filmu. Tam możecie sobie zerknąć na jej profil na Spotify'u, czy na YouTubie na przykład. A ja was zostawiam z fragmentem, no bo nie całością, fragmentem ostatniego kawałka, który zagrała przed bisem, przed bisem na koncercie, na którym byłem w Tokio, czyli Gold albo Złoto, jak kto woli. Spójrzcie tylko, jak ona się kurczę cieszy. To jest... Powiem wam, że Takie koncerty są chyba najfajniejsze. Te wszystkie wielkie koncerty są fajne, ale widzieć artystę, który po prostu czerpie niesamowitą radość z tego, że śpiewa i że gra muzykę, to jest coś po prostu pięknego. I życzę wam również bardzo dużo radości i takiego uśmiechu, jak ona się właśnie uśmiechała na tym koncercie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Pyk!
皆さん、今日は本当にありがとうございます。次で最後の曲です。盛り上がっていきましょう。ゴールド。 Let's go! Save my day, save my day. I truly need some help. It's like I've been here forever. I say mayday, I say mayday. I've been trapped inside myself. Couldn't find a way to break the walls. Don't ask me why なぜだかずっと自分じゃない誰かな気がした。それもきっともうやめ時。 Time to trust myself and make a change. どんな色が好きでもどんな場所にいたとしても探し続ける。 What is it that I want? What is it that I have? What is it, what is it? 考えて特別じゃなくても誰もがきっと輝くこそあなたも。